Cześć, siemanko, siemaneczko, z tej strony lukiart. Witam Was na moim kanale na YouTubeku. Dzisiaj kolejny temat do zaprezentowania dla Was, mianowicie z cyklu, z serii Nowe gierki w folii na PlayStation jeden. Tym razem mam do zaproponowania Wam All Music Dance. Jest to raczej zbiór utworów, utworów tanecznych. Nie jest to bardziej sprecyzowany, że tak powiem, jakiś temat konkretnej gry, który jak na tamte czasy, lata dziewięćdziesiąte, dziewięćdziesiąt dziewięć, miało do zaoferowania Sony PlayStation. Dajcie znać, co sądzicie o tym temacie, jak wam się to widzi, czy wam się podoba. No i czy w ogóle <laughs> ciekawią was takie nowe giereczki w folii, czy <laughs> fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, to jak najbardziej. Zapraszam was też do sekcji komentarzy. Wejdźcie w interakcję ze mną, chętnie wam odpowiem na różne pytania. Zadawajcie je. A jeżeli wam się podoba to, co tworzę, to, co robię, to zostawcie łapkę w górze. No i na razie trzymajcie się, hejka.